To Ty jesteś odpowiedzią na problemy współczesnego świata. To Tobie Bóg dał autorytet, aby przynieść ich rozwiązanie. W Biblijnej Szkole Ducha będę prowadziła przedmiot, który nosi tytuł Chrześcijanin wobec wyzwań współczesności. Zajęcia będą prowadzone w formie debaty, dyskusji, ale także będą wykłady. Dodatkowo będziemy mieli specjalnych gości. Główny temat to podejście do zrozumienia współcześnie Kościoła. Ale nie tylko. Będziemy poruszali zagadnienia globalne, jak rasizm, antysemityzm, bieda, głód, wojna i pokój. Zagadnienia etyczne, jak eutanazja, aborcja, różnego rodzaju zabiegi biotechnologiczne, a także podejście chrześcijan do środowiska LGBT+. Dodatkowo będą też zagadnienia społeczne, takie jak starzenie się społeczeństwa, różnego rodzaju zagadnienia dotyczące pracy, rozwodu, nowego założenia rodziny, problemy dotyczące rodziny, ale też wiele, wiele innych zagadnień. Nie ominiamy też problemu związanego z naszym narodem, więc będą tematy dotyczące narodu. Poruszymy temat konstytucji, będziemy mówić o tym, jakie są prawa i obowiązki obywatela. Zaczniemy się zastanawiać nad tym, czy patriotyzm równa się nacjonalizm, a także czy my jako chrześcijanie możemy mieć misję pokojową. Będziemy myśleć i rozmawiać o tym, co to znaczy jedność. Czy jedność to jednakowość? Czy jedność to raczej pojednana różnorodność? Zapraszam Cię na ten przedmiot.